Jak bowiem w jednym ciele mamy wiele członków, ale nie wszystkie członki wykonują tę samą czynność, tak my, chociaż liczni, jesteśmy jednym ciałem w Chrystusie, ale z osobna jesteśmy członkami jedni drugich.
Fragment ten pochodzi z listu świętego Pawła do Rzymian i jest często cytowany jako przykład metaforycznego użycia analogii ciała w kontekście chrześcijańskiej wspólnoty. Pierwszą ważną myślą, która wynika z tego fragmentu, jest to, że każdy człowiek jest unikalnym i niepowtarzalnym członkiem społeczności, ale równocześnie jest częścią większego ciała, jakim jest Kościół. Ta analogia wskazuje na to, że każdy ma swoją rolę do odegrania w wspólnocie, niezależnie od tego, jak ważna lub nieważna wydaje się ta rola. Kolejną ważną myślą jest to, że choć wszyscy ludzie są różni, to w połączeniu razem tworzą jedno ciało. Podobnie jak różne części ciała mają różne funkcje, tak i różni ludzie mają różne talenty i umiejętności, które w połączeniu mogą tworzyć coś większego i wspanialszego, niż gdyby działali samodzielnie. Jednocześnie ten fragment wskazuje na to, że każdy człowiek jest zależny od innych i że nasze działania wpływają na innych w sposób, który czasem jest nieoczywisty. Każdy człon Kościoła ma wpływ na innych i działa w kontekście większej wspólnoty. Ważnym przesłaniem tego fragmentu jest to, że nasze indywidualne talenty i umiejętności są ważne i potrzebne w Kościele, ale tylko wtedy, gdy działamy wspólnie i uznajemy, że każdy członek jest ważny i potrzebny. Ta metafora wskazuje na potrzebę jedności i współpracy w Kościele, abyśmy mogli osiągnąć cele, które przed nami stoją. W tym kontekście fragment ten może być odczytywany jako wezwanie do wzajemnego szacunku i do podziału swoich umiejętności i talentów z innymi, abyśmy mogli wspólnie pracować na rzecz Kościoła i osiągać cele, które przed nami stoją. W sumie, ten fragment mówi nam, że każdy człowiek jest ważny i niezbędny w kontekście wspólnoty chrześcijańskiej i że nasze indywidualne talenty i umiejętności mogą przyczynić się do większego dobra, jeśli będziemy działać wspólnie i szanować siebie nawzajem.